Witam Was serdecznie w konkursie Pociąg do Ekologii. Teraz przedstawcie się może na początek.
Tomek.
I Karolina.
A możesz nam powiedzieć coś o swoim zdjęciu, co wysłałeś?
Moje zdjęcie przedstawiało pociąg przewozów regionalnych, konkretnie to była jednostka EN57 na tle zachodzącego słońca z takim dość wyrazistym niebem.
A dokładnie w jakim miejscu?
Dokładnie było to w Podleścu, województwo zachodniopomorskie.
Stamtąd, skąd pochodzisz?
Pochodzę całkiem niedaleko, z Gorzowa Wielkopolskiego.
I z tego co rozumiem, że jak znasz numer jednostki, to jesteś miłośnikiem kolei.
Od 13 lat praktycznie jestem pasjonatem. Nie miłośnikiem, a pasjonatem i fotografem amatorem.
A jak konkurencje te dzisiaj wojskowe, które na razie się rozegrały? Może tutaj teraz poprosimy twoją dziewczynę, niech nam opowie parę słów, jak tam, nie wiem, kolana, kostki całe, czy brałaś udział, co ci się najbardziej podobało?
Brałam udział, całe szczęście mieliśmy kilka asów w drużynie, które po prostu w każdej konkurencji nam nadganiały czas i jakoś poszło.
Ale to sami nie braliście udziału?
Braliśmy i to czynny.
Braliśmy czynny. Wszyscy musieli wziąć udział, bo tak były zadania rozłożone, że każdy musiał gdzieś uczestniczyć.
Powiem krótko, od 6 lat jestem żołnierzem zawodowym. Myślę, że nic więcej nie muszę mówić.
Nie było żadnej trudności.
Ani trochę.
Dziękuję bardzo. To jeszcze chcecie może kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam wszystkich słuchaczy oraz uczestników pociągu do ekologii.
Daria Flejszar.
Michał Pietrzkiewicz.
Bardzo dziękuję. I teraz kto wygrał z was konkurs do ekologii?
Ja, Daria.
A możesz nam powiedzieć, co wygrała, czy co dokładnie wysłałaś, jaką fotografię, co ona przedstawiała?
Przedstawiała ona pociąg na tle Wisły, który przejeżdżał przez most Lisewski, który obecnie jest zamknięty dla ruchu <laughs> ulicznego. Pewnie głośna sprawa, wszyscy słyszeli. Zbieramy pieniądze na ten most. <laughs> Może zareklamuję, że jest kasa na to potrzebna. Ostatnio właśnie minister Nowak obiecał, że coś z tym mostem zrobił.
Strzelanie było fajne, znaczy generalnie wszystkie konkurencje miały w sobie coś fajnego i były fajnie zorganizowane.
Pozdrawiam drugi rok administracji Uniwersytetu Gdańskiego.
Dorota Rachoń.
Krzysztof Rachoń.
Miło. I kto raz wygrał konkurs?
No to byłam ja.
I możesz nam tylko powiedzieć, co twoje zdjęcie przedstawiało?
Moje zdjęcie przedstawiało rumianki, które były na pierwszym planie. W tle był oczywiście pociąg przewozów regionalnych. Jestem w ogóle pod wrażeniem tego typu nagrody za konkurs. No, zorganizowanie tutaj tych wszystkich atrakcji. Wielki szacunek dla organizatorów, bo ja sobie, jak tylko dowiedziałam się, że go wygrałam, to sobie tak zastanawiałam się, jak można zorganizować imprezę dwudniową dla setki osób. To było dla mnie niewyobrażalne. Ale okazuje się, że można i to całkiem dobrze można.
No bardzo fajnie wszystko jest tutaj zorganizowane, zapięte na ostatni guzik.
Fajnie się bawimy.
A jakaś konkurencja szczególnie wam się, że tak powiem, przypodobała albo spodobała?
Strzelałeś nieźle.
<laughs> I strzelałem, i rzucałem jajkami, granatami, przepraszam. <laughs> Także no, fajnie było.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.